Dzień dobry. Ostatnio obiecywałem, że nagram filmik, gdzie zmierzymy sobie parę lamp Chihirosa miernikiem ee, par. Więc dzisiaj nadszedł ten dzień. Tu specjalne podziękowania dla Mariusza, który mi pożyczył, który mi pożyczył miernik. Zaczniemy od Vivida. <laughs> Zaczniemy od Vivida. Zjechałem tutaj na sześćdziesiąt pięć watów. Z tego względu, że też siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć to troszkę za dużo. Pyliło mi trochę podłoże, troszkę gloniło. No, ujmę tak, glonów jest o wiele mniej. Schodzą. Była też przycinka, ale to trochę pylenie. Te glony takie krótkie nitki na, na podłożu mnie troszkę wkurzały, dlatego też, dlatego też stwierdziłem, że zmniejszę o dziesięć watów. Zobaczymy, ile tego światła będzie w akwarium. Dobra, to odpalamy. Damy sobie na środek. Wiecie co, to już, ja już wcześniej robiłem, no dwa tygodnie temu, nie? E, robiłem e, pomiary. To nie wiem, o co chodzi, ale jak damy na środku miernik, to okazuje się, że tego światła jest bardzo mało. O wiele więcej jest na, na przedzie na przykład. No ale dobra. Damy sobie mniej więcej przy dnie na środek i mamy, nie wiem, będzie widać, kurde, mamy około stu, tak? Dobra, damy sobie tutaj i tu mamy sto dwadzieścia pięć. Tu mamy jakieś sto dziesięć. Tu no też coś około tego. Z tyłu Z tyłu jest najmniej. Kurde, siedemdziesiąt dwa. Będzie widać? Chyba będzie widać. Na środku z tyłu dziewięćdziesiąt trzy. Oczywiście to mierzę wszystko przy dnie. No bo tutaj rośliny mają więcej światła. No tu już jak damy troszkę wyżej, to mamy, kurde, no średnio z... O, ale łapie. sto dwanaście, sto czternaście, tak? No i tu z tyłu siedemdziesiąt siedem jakieś. To tak to wygląda, ale, ale, ale jeżeli chodzi o, e, sześćdziesiąt pięć watów. Ja teraz dam na fulla, czyli na sto trzydzieści i zobaczymy, ile wyjdzie. No dobrze, dałem na full. E, wszystkie światła porówno. No i tak to wygląda, <laughs> strasznie zielono, nie? Dobra, mamy sto trzydzieści watów. A zapomniałem, że lampa wisi równe trzydzieści centymetrów na, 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 nad akwarium. To zmierzymy sobie tak jak wcześniej. Będzie widać czy nie będzie widać? Kurde no. Lipton straszny, no. Dobra, mamy dwieście dwadzieścia, około dwieście dwadzieścia. Z przodu dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Tu mamy dwieście dziewięćdziesiąt pięć. No, można powiedzieć, że około trzystu. Po bokach mamy, kurde, załączę się, dwieście trzydzieści jeden. Tu mamy sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt prawie. Tu mamy sto osiem, sto dziewięćdziesiąt. I tu mamy dwieście cztery, dwieście pięćdziesiąt prawie. Oczywiście jak damy wyżej, no tutaj roślina ma już więcej na przykład. Ta, co jest na środku oczywiście, bo ma dwieście sześćdziesiąt. No ale jak tu powiedzmy roślina troszkę podrośnie. Tutaj mamy na przykład ten. No w sumie tu też mamy około dwieście siedemdziesiąt. No to na samym przodzie, przy dnie, nie wiem czy będzie widać. Mamy dwieście dziewięćdziesiąt. dwieście dziewięćdziesiąt, więc to jest sporo. Ale sprawdzimy sobie jeszcze e, przy jakichś takich bardziej znośnych dla oka ustawieniach te sto trzydzieści watów. E, ustawiłem tak, że niebieski i czerwony jest na około sto dwadzieścia procent, zielony trochę mniej, chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt, nie pamiętam. No w każdym razie jest to sto trzydzieści watów. No i zmierzmy sobie. Z przodu, no to samo dwieście Około trzystu. dwieście, no tak skacze między dwieście dziewięćdziesiąt sześć, tu dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, z tyłu sto sześćdziesiąt pięć, tu mamy dwieście czterdzieści, tu mamy z tyłu jakieś sto pięćdziesiąt i na samym przodzie w rogu mamy, kurde, będzie widać czy nie? dwieście pięćdziesiąt dwa. No więc sporo. <laughs> Akwarium ma czterdzieści pięć centymetrów głębokości, lampa siedemdziesiąt, trzydzieści centymetrów, więc podłoże ma tutaj z przodu pięć, więc powiedzmy na głębokości razem z powietrzem, nie? siedemdziesiąt, siedemdziesiąt centymetrów Chihiros Vivid dwa daje około na samym przedzie, przodzie, przy samym dnie około trzystu par, więc w cholerę i trochę. Oczywiście nikomu tyle nie jest potrzebne, ale, ale lepszy nadmiar, bo można zawsze lampę skręcić, skręcić niż jakby, niż jakby tego miało światła brakować. E, zmierzymy sobie teraz W R G B Chihirosa dwa Slim sześćdziesiąt. Dobra, słuchajcie. Nie miałem gdzie powiesić tej lampy W R G B dwa sześćdziesiąt centymetrów Slim, więc położyłem na, na akwarium. No i co? No, no zmierzymy to jakoś, no. <laughs> Dobra, damy sobie tutaj mniej więcej na środek. I na głębokości, akwarium ma czterdzieści pięć, tak? Więc na głębokości czterdziestu centymetrów Chihiros tutaj daje jakieś dwieście, dwieście par. Tutaj sobie damy też. Mamy dwieście sześć. Ja tu sobie dałem miarkę drewnianą, żeby zmierzyć, na jakich jeszcze będzie e, innych głębokościach, to ile będzie tego światła. Więc to mamy na głębokości z podłożem czterdzieści pięć centymetrów, tak? No minus podłoże to jest czterdzieści, tak? To dajmy sobie teraz trzydzieści pięć, czekajcie. Na trzydziestu pięciu centymetrach mamy dwieście czterdzieści pięć.
Na dwudziestu pięciu centymetrach już mamy kuźwa trzysta trzydzieści, sporo. trzysta trzydzieści, więc tego światła też troszkę jest. Sprawdzimy sobie, ile tego światła jest na około powiedzmy trzydzieści pięć watów, tak jak wcześniej świeciłem, jak było akwarium pięćdziesiąt cztery litry. Dobra, ustawiłem sobie trzydzieści pięć watów i muszę jakieś pięć centymetrów nad tym, bo dziesięć centymetrów mi, mi wisiała lampa, akwarium miało trzydzieści centymetrów, tak? No to mniej więcej pięć centymetrów nad, nad muszę dać tutaj nad, na to podłoże. I na trzydzieści pięć watów świeciłem kuźwa około stu siedemdziesięciu par. Hmm, na środku to mi nawet sto, ponad sto osiemdziesiąt wychodzi. Oczywiście inaczej światło, e, oczywiście inna ilość światła będzie, jeżeli położymy tak jak teraz jest akwarium. E, jeżeli teraz położymy lampę na akwarium, gdzie jest powiedzmy jeden centymetr ta lampa nad powierzchnią wody, a inaczej jak ta lampa będzie, będzie dziesięć centymetrów nad powierzchnią, ale myślę, że takie kolosalne różnice, e, tych kolosalnych różnic to, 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 to raczej nie ma. Myślę, że tam różnica e, kilku, może kilkunastu par, więc, więc na trzydziestu pięciu watów, na trzydziestu pięciu watach nad akwarium na pięćdziesiąt cztery litry, gdzie lampa była powieszona na dziesięć, na dziesięć centymetrów nad, nad akwarium, to przy szybie świeciłem około, ile tam wyszło? sto siedemdziesiąt, no około między sto siedemdziesiąt a sto osiemdziesiąt par, więc sporo. Dobra, przejdźmy do następnej lampy. Dobrze, akwarium dwadzieścia pięć litrów na lampce Chihirosa W R G B dwa Slim trzydzieści centymetrów, o mocy chyba tam dwudziestu trzech watów. Lampa jest aktualnie ustawiona tak jak świecę na co dzień, czyli po osiemdziesiąt procent kolor niebieski, czerwony, zielony na pięćdziesiąt, co daje nam około, ile tam będzie, sześćdziesiąt pięć procent mocy lampy, czyli sześć razy dwa, dwanaście, czyli świeci, świecę chyba na jakieś czternaście watów. I sobie zmierzmy, ile mamy światła. Znowu kombinację, kurde.
Tu mamy jakieś sto dwanaście. Tu mamy jakieś, no widzicie, sto dwadzieścia pięć. Blyksa, moja czerwona blyksa. sto czternaście, czyli sto par mniej więcej wystarczy, żeby blyksa była taka czerwona. No i tu tak samo sto. No tam już nie będę wsadzał na chama, bo mi się nie zmieści. No około stu sześćdziesięciu. Także ile tutaj miałem? Czekajcie, bo zapomniałem. sto. Dobra, wyszło mi sto dwadzieścia pięć. No. To tak siedzę w tym ak-, świecę w tym akwarium, a teraz sobie damy na full lampę. Wszystkie kolory mamy na sto procent. Musiałem lampę ściemnić, bo tak napierdzielało, że <laughs> nic by nie było w tym akwarium widać. No i popatrzmy, co nam pokaże miernik. No kurde. Z przodu dwieście dwa, dwieście jeden, sto dziewięćdziesiąt jakieś. Blyksam, okolice blyksy sto osiemdziesiąt. No tak. No także mamy około sto dziewięćdziesiąt par. Niecałe dwieście, więc jak na Slima to jest, to jest spoko. Tu rośliny mają dwieście trzydzieści, no ponad dwieście trzydzieści. Także jak za tą cenę, za tą lampę bardzo dobrze. No i przejdźmy do akwarium dwadzieścia litrów. Tam świeci lampa Chihirosa C dwa R G B. No to jesteśmy. W tej kostce świecę na siedem watów. Popatrzmy, ile będzie światła. Kurde, widać czy nie widać? sto dwadzieścia dwa mniej więcej. Tu sobie jak damy, to już sto trzydzieści. I dajmy lampę na full. Lampa jest na full, na siedemnaście watów. I lecimy.
<laughs> A, nie wiem, czy widzicie to, co ja. No, niżej się już miernika nie da. <laughs> trzysta trzydzieści sześć, trzysta trzydzieści siedem. Grubo, powiem wam. <laughs> Tu trzysta trzy. Tu trzysta. Czekajcie, wsadzę najgłębiej. O, dobra. trzysta. Kurde, będzie widać, czy nie będzie. trzysta pięćdziesiąt. I tu rotalki mają trzysta siedemdziesiąt też jakieś. No także ta lampa daje ostro do pieca. <laughs> Jakby nie patrzeć, to najmocniej, najmocniej świeci. No oczywiście ona jest powieszona też jakieś dziesięć centymetrów nad tym, nad, nad akwarium. Czekajcie, pokażę wam. Może troszkę mniej, może jakieś osiem centymetrów. O. No ale, ale no te trzysta trzydzieści par, no to rzeczywiście w, wciuli trochę. <laughs> No dobrze, i na koniec mierzymy sobie jeszcze e, Chihirosa Magnetic. Lampa Chihiros Magnetic Light e, o mocy dziesięć watów. Mm, powieszona jest jakieś osiemnaście centymetrów nad akwarium. Tu się nie spodziewam żadnych rewelacji. No ale popatrzmy. Lampa jest ustawiona na full od razu, bo tam świecę chyba, bo tam świecę naprawdę tam dziesięć pro, dziesięć procent daje mniej zielonego, czyli sto dwadzieścia czerwonego i sto dziesięć zielonego, bodajże coś takiego. No ale dobra, popatrzmy. Ile tu mam? Około osiemdziesięciu. Tu jest dziewięćdziesiąt. Także osiemdziesiąt par, ale to i tak jest ilość wystarczająca, żeby wszystko tu rosło. Także <clears throat> zrobiłem co mogłem, <laughs> jeżeli chodzi o mierzenie tych lamp. A, trochę się kurde napociłem. No szkoda, że nie mam też innych. Do Komara, Marcina nie chce mi się ostatnio coś jechać. W taką pogodę, upały, nie chce mi się z domu za bardzo wyłazić. Może jeszcze kiedyś będzie czas, to pomierzymy jeszcze u niego lampy. No w każdym razie mogliście zobaczyć, e, z jaką mocą świecą, świecą lampy Chihirosa, przynajmniej te, które mam, czyli Vivid dwa, dziesiąta edycja, W R G B dwa Slim sześćdziesiąt i trzydzieści centymetrów, C dwa R G B, C dwa R G B i Magnetic, Magnetic Light. To na tyle. Zapraszam jutro na live'a o godzinie dwudziestej. Trzymajcie się.